Księże, rozmawialiśmy przed chwilą z Ewą Halczyńską z Domu Samotnej Matki o tym, jakiej pomocy potrzebują i jakie błędy niestety jeszcze się zdarzają. A ja bym chciała z księdzem porozmawiać o tym, jak Fundacja Służby Rodzinie Nadzieja niesie pomoc, ponieważ od wielu lat pomagamy Domowi Samotnej Matki. jeden procent, który zbieramy, również e, część funduszy idzie na Dom Samotnej Matki.
Tak.
Ale jak wygląda pomoc e, no, specjalistów? <laughs>
Myślę, że najważniejszą sprawą, którą trzeba tutaj podkreślić na początku, to, to jest to, że to nie my wymyślamy sobie, jak chcemy pomóc domowi samotnej matki, ale jakby na pierwszym miejscu co jakiś czas dopytujemy się, jakie są potrzeby domu samotnej matki, czego w danym momencie dom potrzebuje, czy w jakiejś dłuższej perspektywie. I wtedy zaczynamy planować po prostu jakby pozyskanie środków na tą pomoc, czy, czy konkretnych rzeczy, które, które tą pomoc stanowią. Są też takie elementy, powiedziałbym, naszej pomocy, które są już takimi elementami stałymi, na przykład pakiet na dzień dobry. To jest taki zestaw najpotrzebniejszych rzeczy, które każda mama, która przychodzi do domu samotnej matki, otrzymuje po prostu na dzień dobry, na, na jakby na przywitanie. Tam jest i pościel, piżama, kosmetyki, jakieś sztućce, kubki, podstawowe po prostu rzeczy, tak aby no, mogła po prostu zamieszkać czasami, bo są to kobiety, które uciekają przed przemocą, często po prostu przychodzą tylko z dzieckiem, nie mają jakby niczego, więc taki pakiet na dzień dobry jest taką podstawową jakby potrzebą, tym potrzebom podstawowym jakby zaradza. Pomysł na ten pakiet narodził się w domu samotnej matki wśród pracowników, którzy te potrzeby widzieli, natomiast fundacja sukcesywnie co roku czy dwa razy do roku kupuje ze środków własnych albo pozyskuje jakieś fundusze na to, aby właśnie dwadzieścia, kolejnych dwadzieścia pakietów dla, dla mam przygotować. Właśnie w tej chwili akurat jesteśmy w trakcie kompletowania wszystkich rzeczy, które do dwudziestu pakietów trafią jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia do domu samotnej matki. To to jest spośród tych takich stałych rzeczy, ale też okazyjnie prowadzimy innego rodzaju pomoc. No, Dom Samotnej Matki tutaj na Broniewskiego jeden A funkcjonuje od jesieni dwa tysiące jedenastego roku, więc już jedenaście lat. W tym czasie przewinęło się bardzo dużo mam i dzieci przez ten dom. Był on jakby zaprojektowany, czy może lepiej powiedzieć, wyposażenie pokoi było Trochę takie standardowe, może powiedziałbym takie placówkowe, może trochę mało domowe. Ono się też zużyło przez, przez te lata, przez użytkowaniu po prostu przez wie, wiele, wiele osób. Dlatego też w porozumieniu z Domem Samotnej Matki, z pracownikami, z dyrekcją, w tym roku zrobiliśmy kampanię, przeprowadziliśmy kampanię pod tytułem Pokoje Marzeń, aby jedną trzecią pokoi wyremontować i na nowo wyposażyć. I to nam się udało, zebraliśmy kilkadziesiąt tysięcy od naszych darczyńców, na których zawsze można liczyć. Udało nam się też skorzystać z pomocy wolontariuszy, również Fundacji Castorama i Fundacji Na Nowo Polska, którzy nam pomogli po prostu doprowadzić ten projekt do końca. I w tej chwili w ośmiu pokojach odświeżonych, na nowo wyposażonych, powiedziałbym takich bardziej domowych, zamieszkało, zamieszkało osiem mam. Od czasu do czasu też prowadzimy różnego rodzaju takie akcje, które jakby na, na szybko są po prostu potrzebne i to w zależności po prostu od potrzeb. Często jest tak, że z domu samotnej matki po prostu proszą nas, bo czegoś brakuje, więc staramy się na te potrzeby odpowiedzieć.
Gdyby ktoś chciał pomóc, to co może zrobić? Jak może zacząć działać?
Zawsze może wpłacić darowiznę na konto fundacji bądź na konto domu samotnej matki i w zależności od potrzeb te pieniążki będą po prostu wykorzystane na potrzebne rzeczy. Natomiast jeżeli chciałby w jakiś sposób materialnie wspomóc, to najlepiej po prostu skontaktować się, zadzwonić do domu samotnej matki czy do fundacji, zapytać się, co jest jakby na dany moment potrzebne i wtedy może konkretnie włączyć się, kupując dane produkty. Bo te potrzeby po prostu z dnia na dzień się zmieniają. Na przykład w pewnym momencie potrzebne są pieluchy o rozmiarze zero jeden, ale już za kilka miesięcy nie te będą potrzebne, a będą potrzebne większe rozmiary, bo akurat mamy w tej chwili kilka mam, które za moment będą rodzić, więc te najmniejsze rozmiary będą potrzebne, ale za kilka miesięcy będą potrzebne większe.
Dziękuję ślicznie za rozmowę.
Dziękuję również.